Ej! Kurwo jebana!
Oderwał, 100% oderwał.
Nie. I to nawet nie tylko.
Idźmy spać.
Gruby się popłacze, jak to będzie pająk.
Czy się boisz pająków?
Powiem wam tak, pierwszy level, no jesteście k***a do ruszenia, chyba będziemy ściągać opaski i zaczynać.
No to jazda, k***a.
Znaczy, ja ci powiem tak, ja mnie ściągnął w momencie, gdy już zaczniemy.
Ale to będzie za dużo jebania się wtedy.
Tak, dawaj, ściągamy. Dalej, ściągamy.
Kurwa jebany pasek LV!
Dawać, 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 tempo, tempo, kurwa. Bo to trzeba kręcić.
Co, wszyscy mocie czyści?
No nie
Oderwał! Oderwał! Oderwał!
Ej, nie! Ej, no takie... Ej, dobra, takie coś to już jest oderwanie, no!
Oderwał rękę! Oderwał rękę!
War, war, war!
Miałeś mały palec. Miał mały palec, nie? Miałeś.
Ale to co, możesz podnieść cztery palce i możesz...
To można całą rękę?
Ej, nie, no to jest k***a głupie. No to czyli...
Miał kontakt wyniósł.
Ale to...
Tak można zrobić, tak?
No właśnie, no to jest... No to jest chujowe, no to jest chujowe.
No tak.